Okej, siemano wam wszystkim, witam serdecznie z tej strony Chmielu. Wow, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Knack. O, w poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętacie, dostaliśmy się tutaj do Pałacu Wiktora i niestety nas cała armia chce dojechać przez to, że po prostu zrobiliśmy rozpierduchę jednym największym reliktem, jaki aktualnie posiadali. Aktualnie uciekać czas. Trochę to nie jest proste, ale jakoś nam się to uda może. Może. Okej, dobra. To jest jakiś dildo przycisk, widzę. Magiczny taki, o, jebitnie. Ło, co to odkurzacz? Myślę, że to jakiś dildo przycisk był. Dobra, trzeba tych typka rozjechać. Oj, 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 oj. Jeszcze jakiś gunwo. Dobra, świetnie. Kryształki sobie oczywiście pozbierajmy i zwijamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra. Oj, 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 jak fajnie. Okej. Dobra. Wow, jak nie jeden, to drugi. Zaś, kurde. No fajnie, że taki mały nagr wpuścił spierdol takiemu dużemu typkowi. Ale dobra, niech będzie. Oni wyglądają jak ci, kurde, jak ten film się nazywał. Pff. Red? Nie Red, kurwa, ten taki... O, Dread. Tam też byli podobni właściwie żołnierze w Dreadzie też do tych.
To jakieś zabezpieczenia.
Cześć.
Zobacz. Są połączone z miotaczem. Jeśli przerwiemy promień, już po nas.
Dobra, górą nie wyjdziemy. Nie możemy tu zostać. Chodźmy.
Serio? Czemu ja zawsze... Ja mam się z nimi rozprawić? Kurwa. <laughs> Ależ jaja. Dobra, tak będzie dużo łatwiej.
Wpuściłem im spierdol, teraz uciekamy stąd. Wpuścić komuś spierdol, dobry koncept w sumie.
Chodźmy!
Ups, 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 ups. Ups, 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 ups. Okej. Ej, no przecież jakieś jaja są. Wow, ale żeż mi mieczem zajebał. Kurde, ej, oni tutaj jakoś mega silni są. Ja potrzebuję większego naka. To nie jest śmieszne. Przestaje się robić śmieszne. Było śmieszne jeszcze chwilę temu. Teraz to już przestaje robić śmieszne, jak mnie tak jebią. Dobra. Kryształy tu też są bardzo ważne, bo kurde zaraz. Chociaż i tak nie mamy na tyle, żeby użyć mocy, to tam. Ale zawsze uzbiera się ich troszeczkę więcej i kiedyś, kiedyś na pewno uda nam się to. Okej, kurwa. Nie ma to jak kurwa przejść centymetr. Nie no, może nie centymetr, ale kawałek dalej i kurwa od razu znowu paść. Dobra, ja już padnę, bo to nie ma sensu. Z takim poziomem życia to kurwa oni mogą mi co najwyżej, że tak powiem, gałę pierdolnąć. Kurwa mać. Jebana. Ej, powiedzcie mi, czy to jest gra łatwa, czy to jest gra... Gry na poziomie normalnym powinno się przechodzić na lajcie. Rozumiem, jakby to była gra na poziomie bardzo trudnym albo trudnym co najmniej, to tu miał właśnie takowe problemy, jakie teraz mam. Ale gdy gram w grę na poziomie normalnym, spodziewam się od tej gry tego, że będzie mi po prostu się normalnie grało, że bez jakiegoś specjalnego skilla w taką grę dam sobie radę przejść ją, a oczywiście nie, bo po co? Dojebać kurwa poziom taki, że dostaniesz jednego strzała i wszyscy padają. Znaczy wszyscy od razu już padamy po jednym strzale, więc sens i logika pozdrawiają.
Nieładnie, nieładnie, nieładnie. Okej, troszeczkę jest lepiej. Może knack się nam tutaj zwiększy przez to pudełko chociaż. A, chuja się zwiększyła, nie? Nie no, może się trochę zwiększył. Ale tyle, że wiecie. <laughs> Co za suchar. <laughs> Dobra. Już to jest tak łatwo, tak szybko?
Szybszy samolot i dorwij ich.
<laughs> Dał się nabrać na zdalnie sterowany samolot. A teraz czas sprawdzić, co Wiktor kombinuje z reliktami. Będziemy musieli jakoś pokonać zabezpieczenia.
Doktorze, a co z naszą misją? Czy nie powinniśmy pomóc wujkowi Ryderowi?
Lukas, dosyć już tych głupot. Ryder na pewno poradzi sobie bez trudu. Ale my musimy ominąć te zabezpieczenia. Jakieś pomysły?
Tak. Chyba na coś wpadłem.
Dobra.
Hej, Knack. Widzisz roboty patrolowe? Ich reflektory korzystają z kryształów. Może tak rozmontować ze 20.
A co nam to niby pomoże?
Postaram się to zademonstrować. Zaraz wracam.
Potrzebny demontaż. Chyba nie, jak ja mam 20 robotów rozmontować. No nie, no to będzie akurat łatwe. Jeden.
Kryształ.
Już jest trzy roboty już są gotowe, więc no, to jest mega trudne zadanie.
Idź dalej. Ja ich pozbieram.
Gorzej będzie, jak nas zauważy. A dobra, to zbieraj złom, bo każdy ziom zbiera złom. Jak tych mam rozwalić, powiedzcie mi. Chociaż w sumie jak mamy tu kryształy. Tak, żeby nie wywołać alarmu.
To i tak nie jest wystarczająca ilość kryształów, która by mi się przydała. O, dobra, to rozumiem. 5. Jeszcze kolejne 15. Ty sobie chodź tu, o, świetnie, dobra. Ten kurwa złom zbiera, jebany. A jakbym tak, o właśnie wleciał w nich, jak Rosja w Polskę, też tak można. Bez używania tych kryształów da radę. A tego coś pojebało, że się kręci w kółko, kurde. Jak... She's a maniac, maniac. Na, na, no, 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 chujnia z grzybnią. Dobra, trzeba ich zjechać tak chamsko. Od tylca może bym ich zajechał.
Połowa za nami!
O, tam ci coś w ogóle jakieś czołgiści. Totalnie. O, silni są, widzę konkretnie. Połowa to już będzie tak. No, już 7 zostało. To już leci jak kurde spłatka. No, tam jest w ogóle jakiś robogigant chyba, czy co to tam jest.
Już niewiele zostało!
O, o. W sumie to łatwo to leci, kurde, to nie jest nic naprawdę trudnego. Jeden chyba z łatwiejszych motywów w tej grze w sumie. Dobra, cofam to. Prawie, prawie robi wielką różnicę.
A nie no, prawie gotowe faktycznie. Tu już będzie gotowe. Tam ominąłem w ogóle jedną znajdźkę. Pasowałoby się do niej cofnąć, jak będziemy mieli wracać. Co to za podstawka pod PlayStation 4? Wykrywacz sekretów. O kurde, dobry deal w sumie by był taki z takim wykrywaczem sekretów. Dobra, wszyscy, nie?
Pomocy!
Wow, jak ja mam tam wrócić? A dobra, samo auto. Auto powrót. Chcecie walczyć? Ja bym nie chciał. No i po co im to było? Po co? Po co to zamieszanie? Żyjesz, doktorku? Żyję.
Dzięki za pomoc.
No problem, nigga.
Chyba to wystarczy. Knack, pamiętasz, co zrobiłeś z soplami? Chcę, żebyś z tymi kryształami postąpił identycznie.
To jakiś nonsens. Huh? Nie sądziłem, że to możliwe. Magiczna energia sfery Knacka reaguje tylko i wyłącznie...
Z reliktami z hipergęstego tworzywa. Tak, to możliwe. Knack, to będzie trudniejsze. Skoncentruj się. Chcę, żebyś myślał z całych sił o kryształach. Wiesz, zapomnij o reliktach. Przedstawiam państwu Tajnaka!
Znakomicie! A teraz masz przedostać się przez te laserowe czujniki i je wyłączyć.
Tajnak, kurwa. No, dobra, to ja mam tak na legalu przejść.
Pamiętaj, jak gobliny cię wykryją, zostaniesz zniszczony.
Wow. I w sumie beka, jesteśmy szklanym, w ogóle niewidocznym nakiem. Dobra, czas ich rozjebać. Okej, świetnie. Ej, w sumie beka, możemy się tak na legalu przemieniać. Teraz zaś tak. Dobra. <laughs> Dobry deal. Czy mi się zdaje, czy my tu byliśmy wcześniej?
Ej, centralnie zdaje mi się, jakbyśmy tu byli. No dobra. Patrzcie, jak on wygląda śmiesznie. <laughs> Taki malutki. Jakie ma nogi w ogóle. O kurwa, jakiś czerwony kamień. Relikt rubinowy. No dobra. Dobrego ma face'a. No w sumie dobre. Może przejść też przez kraty. A czy relikty mogą przejść? Bo knack nie przejdzie. No i dobra. Większy, większy knack. Potrzebny tutaj. Okej, zaś teraz malutki i zaś znowuż duży. W sumie dawno temu nie padliśmy. Trzeba to nadrobić, kurde. Jak padam, to wtedy jest fajnie, a jak się nie pada w tej grze, no to taka lipa troszeczkę, nie powiem, że nie. Okej. Zaległości nadrobione. Już razy gwałt zaległości nadrobiłem. Także teraz trzeba oszczędzać. Kurwa mać. Jebany z bazuką, ziomuś. Czy z jakimś innym gównem. Mam około mnóstwo tych kryształów, to kto bogatemu zabroni, można sobie użyć raz na jakiś czas, nie? Okej, świetnie. Cześć. O.
Hej, Knack!
Okej. Jestem tajnak.
Jak się czujesz, Knack?
Jakbym lunatykował. Dziwne uczucie. Czymkolwiek jestem, nie mogę się od tego oddalić.
To się nazywa magia. Albo i nie wiem co w sumie. Jak to można by było nazwać w tych czasach, ale... To na pewno magia. O kurwa. Wiedziałem, że tak będzie. W sumie ciekawe, czy laser też odbija ten kryształowy knack.
Powinni sobie tam dać radę, nie? Mam nadzieję, że nie będę musiał znowu się wracać do nich. A dobra, dadzą sobie radę. Okej, okej. Ty tutaj... Wow, ile kryształów. Co to w ogóle? Aha, patrzcie, jaki on ma pasek życia, o kurde. Nie no, życia to on ma nadmiar, co jak co ten knack. To bardzo duży nadmiar. Kurwa. Już nadrabiałem zaległości tyle razy, a oni w wała ze mną lecą, lecą, recą, kurwa, co... Język się plącze. Okej, zaś... Tam mi się nie chce w sumie, chociaż te kryształy by się przydały. Zadupcać po nie, a czemu by nie, kurde, to nie jest w sumie tak daleko. Kurde, ale mnie te robociki denerwują. Wow, czemu ja tego nie zauważyłem? Nie gadajcie, że kurwa wszystko mam. Ja pierdolę. O kurwa, nie, nie, nie. Serio tak ciężko było kurwa checkpointa zrobić, ludzie. Ogarnijcie, żeż kurwa system w 100%. Ja pierdolę. Nie. Teraz pierdolę to. Nie idę tam. Jebać ich. Jebać kryształ, jebać wszystko. System najbardziej. Okej. Okej, okej. Teraz ten knack. No dobra, teraz mi dopiero zrobił checkpointa, a kurde wcześniej to co? Bieda była, nie checkpoint.
Ile tu zabezpieczeń? Z chęcią się dowiem, co też Wiktor tu ukrywa.
Nie wiem, czy tędy mam iść. Chyba tak, bo tutaj jest prawdopodobnie wyłącznik tych, o dokładnie, zabezpieczeń.
No spierdalać malutkie robociki, kurde, myślę, że co. W ogóle knack nam zaczyna rosnąć. Świetnie. Ale że mi wpuścił spierdol.
Chyba używa reliktów, żeby zbudować silnik.
To silnik poduszkowca, tysiąckrotnie powiększony. Może zasilić pojazd o długości 3 kilometrów. <laughs> Ciekawe, co jeszcze znajdziemy.
O kurwa, to jest mądre? Kręcą się jakieś didosy w ogóle w kółko i to ma być silnik. No, nie rozumiem tego. To jest jakaś wyższa kurwa magia. Jakieś cyborgi jeszcze tutaj, nie wiem. Dobrych strażników ma. Ojebany. Dobra. Ale co tu tak ciemno? Jak na jakimś statku, jak kurwa w Gwiezdnych Wojnach. Oj, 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 może się kiedyś uda. Kurwa mać. Nie, dobra, wiecie co, ja myślę, że tutaj skończymy ten odcinek. W każdym bądź razie się z wami żegnam, zapraszam do następnych odcinków. No i to by było na tyle z mojej strony i cześć wam wszystkim.